Witajcie. Czy wiecie, jaka aktywność jest najchętniej podejmowana przez dzieci? Co dzieci lubią robić najbardziej na świecie? Otóż najbardziej na świecie dzieci lubią się bawić. Proste, prawda? W końcu tyle mówi się o nauce przez zabawę. I właśnie uświadomienie sobie tego prostego faktu rozpoczęło moją przygodę z kreatywną edukacją. Mam na imię Ania i na co dzień prowadzę pracownię Kreatywna Karuzela, która współpracuje z instytucjami z powiatu poznańskiego, ale docieramy również w różne miejsca na terenie całego kraju. A dzisiaj, dzięki temu, że zostajemy w domu, możemy być z Wami niemal w każdym zakątku na całym świecie. I dzisiaj, w związku z tym, że zbliżają się święta Wielkiej Nocy, chciałam zaproponować Wam wykonanie takiej prostej zabawki z papieru. Mam tutaj taki lizak, na którym z jednej strony narysowane jest jajeczko, z tej strony narysowane są kolorowe kropeczki. Spójrzcie, co się dzieje, kiedy zaczynam kręcić tutaj tym patyczkiem. Widzicie, moje jajko ozdobione zostało tymi kropeczkami. Kolejna propozycja, kurczaczek, a tutaj skorupka taka pęknięta. Kiedy zaczynam kręcić, okazuje się, że kurczak wyskakuje z tej skorupki. A co się stanie tutaj z tym koszyczkiem? Uwaga, <laughs> widzicie? W koszyczku znalazły się jajeczka, które są z tej strony. Co będziemy potrzebować do wykonania tych zabawek? Oczywiście papier. Możecie skorzystać z wzorów, które przygotowałam dla Was. Link do tych materiałów znajdziecie w opisie do tego odcinka. Będziemy potrzebować pisaczki, nożyczki, klej lub taśma i takie patyczki do szaszłyków. To co? Zapraszam do wspólnego działania.
Jak widzicie, wykonanie tych zabawek jest banalnie proste. Nie wymaga od nas jakichś szczególnych środków, a co najważniejsze, może sprawić nam dużo radości, frajdy i zabawy. Mam taką prośbę na koniec do Was, ponieważ nie mamy w tej chwili możliwości zobaczenia się na żywo, a jesteśmy zawsze bardzo ciekawi Waszych prac. Prześlijcie nam zdjęcia z efektami swojej pracy na naszym fanpage'u na Facebooku, w komentarzach do tego odcinka właśnie z tym materiałem, bądź też mailem, a my potem zamieścimy te prace, zrobimy z nich taką mini galerię. Jeżeli Wam się podobało, lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie nasz kanał, aby jak najwięcej osób mogło bawić się razem z nami. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, pa!